Siemanko, jestem matizanin, a y, dzisiaj y, jest odcinek z G T A pięć, jak zwykle online. Dzisiaj na odcinku jest ze mną Grzian dziewięćset sześćdziesiąt.
Hakujcie F! F, skakujcie! Skakujcie F!
Grzian, przywitaj się ładnie.
Jestem, jestem. Hakuję F.
No i y, Niko i Vladi P L, sorki. Vladi P L.
Siemanko!
Y, dokładnie, dzisiaj to będzie taki...
No, zapomniałem, że ja myślałem, że to jest ten agresywny.
Ej, ja zbieram A B, ej, ja zbieram A B i F i wy
To, to będzie taki... Zaczekaj, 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 zaczekaj.
Jak się hakuje?
zbierajcie resztę.
Y, dzisiaj będzie... Ta...
Żartowałem!
Dzisiaj to będzie taki odcineczek bardziej pokazowy, napad na kasyno robimy.
E, widz, ej, widziałeś? Ponad trzy minuty było. Ponad trzy minuty, czyli
Żeby nie Maciek.
No.
No.
dziesięć procent daje więcej niż e, trzy minuty.
O nie, ja nie zrobię tego, bo źle zrobiłem.
Nikolas, ponad, ponad trzy minuty ja miałem. Ja miałem ponad trzy minuty. Mówiłem ci, że ponad trzy minuty będę miał. Macie G jest otwarte, H może jest zamknięte.
Dobra.
To idź na D i G zbierz, a H najwyżej zostanie.
Weźcie, bo mi się nie udaje.
Dobra. Weź już F, rób.
No właśnie przybiegłem.
Tylko mówię.
E, tak, dzisiaj sobie tak zrobiliśmy...
Nie, bo jedno to miałem źle, wiecie?
E, dobra, lecę na D. E, dzisiaj tak
Leć D
Sorry, miałem
mieliśmy...
może, no, no.
źle jedno.
E, taki, chciałem zrobić odcineczek...
Ej, bo ja jeszcze jednego nie skakowałem.
Vladi, zaczekaj. Dziś, dzisiaj chciałem zrobić taki odcinek pokazowy, jak jest po prostu w napadzie na kasyno już, jak jesteśmy w skarbcu.
Ani jednego jeszcze nie skakowałem. Dobra, mam.
Tylko skarbiec cały pokażesz? No w sumie to będzie trzyminutowy odcinek, to jeszcze tam kawałek wyjścia na przykład, nie? Jak będzie był długo.
No, tam jeszcze wyjście. Tak, dokładnie. No taki...
Może nam się uda wyjść nawet na za pierwszym razem.
Gościu, skakowałem na
Może bez
Dokładnie.
gówno, bo muszę jeszcze dwa, jeszcze dwa razy skakować, żeby to mieć.
szybkiego restartu. E, ktoś musi zebrać jeszcze G i H. I C, bo ja A sobie zbiorę. Powinienem dać radę jeszcze A zebrać.
Ja C zbieram. Ej, kapicie to? Y, y, zhakowałem jednego i za nic. Na, na nic.
Znaczy hakowałeś dwa, musisz zhakować dwa na jedno, nie?
No.
Maciek, biegnij szybko na G i H.
Dobra, y... G, dobra. A to jest G.
H prawdopodobnie jest zamknięte.
Dobra.
H albo... Nie, H chociaż może być otwarte, bo G...
Ja,
Bo ten, bo Nikolas miał dwa do zhakowania. To H zobacz, czy jest otwarte. Jak jest otwarte, to biegnij na H.
Nie, zamknięte.
To hakuj.
ja mam C.
Dobra, to biegnie na H, biegnę na H. Y, a wy idźcie do G, bo G jest otwarte.
To Nikolas, ty jak dasz radę, to pobiegnij do G. Albo do A biegnij, ja pobiegnę do G.
Okej.
Ty biegnij do A. Bo A zostawiłem jeszcze, nie?
Okej. Aha.
H? H Maciek zbiera.
Okej, tylko C zbieram, okej.
T, tak, ja będę zbierał H, a wy idźcie do G.
Właśnie zbieram G. Elo?
Dobra, powin, powinniśmy zdążyć, bo jeszcze minuta.
Szybko, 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 szybko.
No jeszcze minuta.
Typie, szybko. A dobra, ty już zbierasz, okej?
Ponad minuta. Minuta. E, e, ten Nikolas szybko biegnij na A jakby co.
No.
Aha, dobra, to szybko. Tylko nie wiem, gdzie jest, powiedzcie. A, na środku,
Na
A jest na środku,
okej.
środku, na środku, tak, na środku.
no.
Okej, tu.
Jak bierzesz C, to dawaj szybko na A.
Ja biorę, ja biorę H.
Yy, powinieneś zdążyć. Gdyby to były diamenty, to na pewno byśmy zdążyli, bo je bardzo się szybko expi. Znaczy zbiera.
Fuck!
Nie no, zdążymy na spokojnie. Chyba że no Nikolas nie zbierze.
Nie no, gościu.
Dawaj, Nikolas, szybko zbieraj.
No tak, ale y, ten...
Ja mogę nie zdążyć, typie. Ja już prędzej nie zdążę chyba niż Nikas.
Ja mogłem trochę nie zdążyć.
Y, Jak będziesz miał y, tam dziesięć mniej więcej sekund, jak będziecie mieli, to wychodźcie.
Dobra, jeszcze dziesięć minut odcinka.
Ty, Maciek, może jak będziesz miał piętnaście. Naj, najłatwiej będzie.
Ja już mam cztery, tylko jeden blik mam do zebrania.
Słuchajcie, ja się zaklinowałem. Ja bym chyba o dziesięć pieniążków więcej.
Dobra?
To szybko spadaj. Spadaj, spadaj, szybko, Maciek, kwadratem, kwadrat.
Kurde, trochę nie zdobyliśmy. A ty każdy zebrałeś?
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj szybko, szybko, szybko!
Y, Ile zostało tam, tak z ciekawości, ile zostało, nie?
Eee, łatwo.
Yy, dziesięć minut jeszcze odcinka. Dawaj, dawaj, weź.
Ale nie, ile zostało tam do zebrania, Nikolas?
Okej.
O to chodziło.
Yy, tak z piętnaście, wiesz? Znaczy trochę dużo, bo jest taka kubka.
Dobra, to dawaj, odliczaj.
Trzy.
Trzy, cztery.
Y, musisz o sekundę lekko później niż dwie sekundy, bo ten.
Powinno być, powinno być, powinno być.
O sekundę powinieneś później lekko, nie? Bo ja ten. Y, bo jest opóźnienie. Sekundowe mniej więcej.
Znaczy tak i tak weź, wiesz, że to jest z Marfili. O wcześniej wie, co było...
Dwa, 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 dziewięć.
A. Przechodzimy, nie zabijamy, przechodzimy.
Ej, są trzy, ej, są, są trzy dziewiątki, znaczy ten, trzy dwójki i dwie dziewiątki.
Bronia, broń, wychodź.
Ale mamy zawsze ten schowane.
Broń.
No mamy zawsze schowane.
No tak, ale przez przypadek wyłączyłem. Ale przez przypadek wyłączyłem.
No. Ej, trzy dwójki i dwie dziewiątki.
Znaczy włączyłem.
I jedna trójka i jedno zero. Ciekawe.
Powiem panowie, że sporo.
O nie, zbugowało się.
Naprawdę będzie, będziemy mieć dużo. A mi też się zabugowało.
No wiesz, no trochę nie zdobyłem.
O dobra, jest, jest, jest.
Sorry, sorry, ale zbugowało mi się i ten. Nie weszłem.
Mi też się zbugowało.
Jak nic nie stracimy, to ja będę miał... Y, jak nic nie stracimy, to ja będę miał milion.
O, to panie! Ty, ty, ej, tak ty będziesz miał milion, to mi około
Mm.
No trzy takie napady i będę miał Scramjeta.
trzysta tysięcy. No, a później mi takie trzy napady.
No to trzy, a my tylko na dwie się umówiliśmy.
Ten to kozak.
No, no.
No ty, no to panie, no to kozak.
No dzisiaj na dwa, a jutro na jeden jeszcze, nie?
Mhm. Ej, na, ej, na pewno mamy te stroje?
A czego?
U Maćka jeden. No, no, no. Są, są, trzy stroje. Stójcie, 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 stójcie.
Dobra, są. Heavy nights,
Dobra, dawaj, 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 typiarzu, szybciej.
baby, baby,
Dalej nie, nie, nie.
Chcę cię zabić.
baby. Heavy nights, heavy suns.
Dobra. Fuck, fuck, fuck. Mogłem zaalarmować.
Udało się.
Mogłem zaalarmować.
Nie, nie zaalarmowałeś.
Tak.
Tak, dobra, panowie, już, już tak lecimy.
To gniemy, gniemy.
Gniemy? No w sumie racja.
Ale co zamalowałeś?
No, bo nie mamy stroi, to będzie ciężko strasznie wyjść. Ja jestem na hita, dobra. No bo byśmy nie mieli tych stroi, nie?
No nie, Nikos, a dobra, okej. Nie, nieważne, nieważne, myślałem, że są dwa życia, sorry, sorry.
Znaczy, bo byśmy nie mieli stroi, jak, jak nie mamy stroi, to gównianie. A ja chcę mieć te stroje.
No.
Mhm.
Ja
Nie da
Bo wiesz, ja
też.
się zrobić bez broni.
go leciutko popchnąłem i to był mój, mój minus, że go
Nie da się, ale...
Mhm.
lekko dotknąłem, nie? Smygnąłem go tam leciutko.
A mogę ja?
Ej, ty, Nikolas, masz równe trzy minuty, jak ty ten u siebie to robisz?
No ci chodzi. Nie masz na niej nic, co?
Szybki restart, panowie, szybki restart.
A czy jak ten, że w tym, że jak jesteś w sejfie, to ty masz równe trzy...
Nie, trzy pięćdziesiąt.
A, to...
trzy trzydzieści.
No to ja miałem trochę więcej niż trzy trzydzieści chyba.
Około trzy pięćdziesiąt, wiesz? trzy pięćdziesiąt.
No, no to o dwadzieścia sekund więcej, dwadzieścia sekund więcej na hakowanie.
Ty?
Broń, panowie, broń, jakby co.
Yy, wiem, wiem, wiem. Gdybym ja umiał hakować, to tak naprawdę pewnie byśmy wszystko zebrali.
Tak, tak.
Albo gdyby Nikolas chociaż trochę lepiej hakował, nie?
No, ja z, ja z nas hakuję najlepiej, ale to też nie jest aż takie dobre, nie?
Nie,
Generalnie.
No to się długo uczyłeś na Brawl Starze się uczyłeś, nie?
nie, ale wiecie co? Przez to, że dwa razy się pomyliłem, bo mi palec coś źle wydał.
No.
Bo przez przypadek źle kliknąłem, co nie?
Wiesz, ale generalnie no to jest dwie i pół minuty, nie? Na hakowanie.
No to dużo mi pasowało, bo to pasowało. No pięć mi pasowało, ale jedno było złe.
O nie, ty już to...
I ten.
No?
I nawet bym to zrobił, ale ten nie zasnął głosu.
Uważaj, Nikolas, jakby to nie, nie blokujemy się, musimy daleko w miarę od siebie.
No okej, wiem.
Jak mi się teraz nie uda, to Maciek, ty robisz.
No mamy sześć minut dwadzieścia sekund mamy odcinka. Jak będziemy jechać...
To jest skasować coś.
Bramka.
Tak, możemy tędy, nice.
E, tylko tutaj stójcie.
Tutaj stoimy, no. Dobra.
E, fuck, nie mogłem wyjść.
Co jest, że podjadam, ale...
Dobra, leży. Teraz trzeba jak najszybciej. E, nie, nie, o dobra, dobra.
O nie, dobra!
Odwrócił się, odwrócił się. Dawajcie, dawajcie. Odwrócił się. Ja biorę tego najdalszego mausa.
Ale łatwo to jest.
Na alce w ogóle ten kościół mocny.
A, ja, ja myślałem, że będę miał ten z kaskiem.
No, gościu.
Ja najbardziej lubię właśnie tych z kaskiem.
Ja mam tego z kaskiem.
Właśnie ja, ja najbardziej lubię.
A...
Jest najładniejszy.
E, nie macie, yy, schowajcie broń, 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 broń. Jak macie.
Nie, ja nie mam.
Nie ma oprócz tego.
O, i znowu główne wejście nam się wybrało jako do wyjścia. Black room, black room. Black, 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 black.
Black Room!
Black room, jest, jestem w black roomie, jestem w black
Black Room! Jest,
Jest, Black Room!
roomie.
jestem!
Jest! Ja też jestem.
Każdy jest w black roomie.
Nie, u mnie Nikolasa nie było.
<laughs>
Dobra, panowie, mamy pięć minut na to.
U mnie każdy był w black roomie.
A u mnie właśnie grzana później pojawiło.
Dobra, dawajcie za mną.
To się coś bugowało.
Musimy to zrobić na cicho. Najlepiej, jakbyśmy to zrobili po prostu tak w miarę na cicho.
No, bo ja, ja to umiem na cicho, nie?
No, jeszcze, no jest pięć minut. Myślę, że to zrobimy.
Tylko nie wiem, czy tym, czy tym innym przejściem nie przejść, żeby było trochę łatwiej, żeby nie trzeba było tego gościa z kolby, nie?
Właśnie najłatwiej jest z tym, gdzie jest ten gościu z kolbą. To jest chyba najłatwiej.
Nie.
No tak, ale ja go potrafię czasami popchnąć.
Ja sprytny z głównego.
Albo może elitarne wyzwanie jest ten, żeby zrobić w piętnaście minut i bez tego, i bez yy, ten, i bez restartu. Dobra, dawajcie mi go.
Dawaj, z kolby go. Szkoda, że nie można tego zatarki, co nie?
Dostał. Dobra, teraz biegniemy. Yy, żywopłot, żywopłot, bardziej żywopłot, bardziej żywopłot.
Omijamy.
Jak gdyby tak przekampić, żeby nas nie zauważyli i ten, żebyśmy przekampili to, żeby nas zgubiła policja. Kiedyś bym to przetestował. O, samochody są zaraz obok. Dobra, to uciekamy samochodami. Żadnym
Mhm.
O no, widać.
helikopterem, dawajcie samochodami. Nie robimy elitarnego wyzwania. Ja chcę zielony.
Nie, no panie, ty ostatnio miałeś zielony.
A co elitarny jest jakie?
Ej, ty ostatnio miałeś zielony.
Kto pierwszy, ten lepszy gościu.
No weź, no ty ostatnio miałeś zielony.
<laughs>
Jaki jest elitarny?
To wsiadaj ze mną.
Dobra.
Elitarne wyzwanie trzeba w piętnaście minut, to czyli helikopterem najlepiej było, nie?
Niko- Ej, Nikolas, ty jedź, Nikolas, ty jedź, a ja później zakończę odcinek jeszcze. Mamy, no to trzy minuty, no trzy i pół minuty jeszcze. Nie, po...
To możesz sobie nagrać dwie części.
Nie, no po co?
Rób, nagrywaj coś, jakieś głupie, jakieś głupoty po y,
Ty, nas zaraz zgubi policja. Ej, tak bez wykrycia to jest najlepsze. Ty, bo nas zaraz zgubi
Tak?
znaku.
policja. Widzisz, jak nas wolno, jak nam wolno już mruga, oni nawet nas nie wyhaczyli.
Ej, no. No.
Są na biało wszyscy u U G, U G E.
No. Nice.
Mi też.
To X D.
No, nice.
Ty, to, to najszybszy napad w historii.
Mhm. Ej, i na szpital.
W zasadzie to najszybsza ucieczka w
Aha.
Ej, może na szpital.
historii, nie?
I wtedy sobie szybko...
To to wszystko jakby.
No to dawaj, zaznacz szpital, bo ja nie wiem do końca gdzie jest ten szpital.
Panie, jak jesteśmy w tych, jak jesteśmy w kanałach, to nie mogę. Bo jest na tyle mały, na, na, to jest bardzo mała minimapka.
Ym, naciskasz Options i ten taki wielki touchpad, nie?
Tak.
Options, X i ten wielki touchpad i to wtedy ci się odsuwa.
Options i, i, i duży przycisk.
Ale jednocześnie?
Nie, e, jak ten, jak y, już będziesz w tej całej mapie.
Nie. Jak masz mapę?
No, nacisnąłem i nic. A, czekaj, dobra, dobra, nieważne. O Jezus, a ja...
Powoli, Nikolas.
A ja teraz nie wiem, bo nie ma nic zaznaczonego. Ja teraz nie wiem, gdzie do końca ona jest. Bo...
Nie wiesz, gdzie jest szpital? Ale szpital chyba nigdy nie był zaznaczony na mapie.
Nie, on jest... Tak, jest.
Sami, sami, ja
No nie jest, ale on jest obok pantofelka. Ulicę...
San!
Ulicę za pantofelkiem on jest i dlatego.
A.
San!
Co?
Ja pierdzielę, Nikolas. O, dobra.
Dobra, już. Dawaj, dawaj.
Jedź.
To, to program. Coś ci się stało? Ale jeszcze nie uciekłem.
A nie wiesz, gdzie jest pantofelek mniej więcej?
Dobra, ale parkowany.
Co? Właśnie nie wiem.
Dawaj, dawaj.
Nikolas, nie wierzaj we mnie. No poczekaj, bo musi nas zgubić po policja.
Dawaj.
Nie, nie zgubiła mnie policja, gość.
Nie zgubiła.
No to jedź, jak ciebie zgubiła, to jedź, proszę bardzo.
Typie, ja tak mniej więcej ci mogę zaznaczyć, ale nie jestem pewien kompletnie.
No to mniej więcej zaznacz, to najwyżej zauważymy to. Ej, co jest?
Mniej więcej to jest tu.
Dlaczego nas nie gubi policja? Czy coś się zbugowało? Czekaj, co? Wysiadaj.
Nie, tak długo jest, bo mi też tak się teraz wydawało.
Ej, czy nam się zbugowała policja, Maciek, czy co?
Czekam na was. Nie, tak jest.
O, dobra, jest. Udało się.
No, dobra.
Dobra, mi też.
Ale ja nigdzie nie mam znacznika. Tutaj nie mogę zginąć, bo ja pamiętam, że ja tutaj tak szybko jechałem, że wjechałem w ten semafor tutaj, na ścianie. I żebym zginął przez ten semaforek.
Idziemy jak, jak znacznik, czy jak idziemy w zan?
Jak znacznik. Mi się tam gdzieś wydaje, że tam jest szpital. A więc jest tam jak znacznik ten...
Ale nie, on nie widzi tego znacznika.
A.
A bo to szpital?
No
No bo tam jest
Jest.
bo tam jest helikopter może być.
helikopter, helikopter.
Ale może.
O, tutaj, tutaj, tutaj jest ten szpital.
A jak nie, to w dupie z tym helikopterem zostanę. Gdzie, gdzie, gdzie?
Przecież to jest szpital, to jest szpital.
O, tutaj. To patrzymy. Dawaj, dawaj, dawaj. Tylko nie spadnij z dachu.
Dobra, ej, ja pilotuję, ja pilotuję.
Dobra, dobra, to ty pilot.
To co?
O Jezus, co ja żem zrobił?
Ta, jestem daleko od was.
A co żeś tu odwalił? X trzymaj po prostu na tym, nie spadł. To dawaj szybko do nas.
Fuck, muszę tu jeszcze do was dojechać. Szybko jadę, jadę. Gościu, wiesz kim ja jestem?
To jest, to jest zawsze jest helikopter, to jak chodzi o...
Jest?
Mam starą.
O Jezus, to stąd nie widać.
Chyba nie ma, chyba nie ma. Chyba nie ma. Mów, mów, mów. Jest? Czy nie ma?
Nie, nie ma, ale podejdę jeszcze.
To prawdopodobnie nie będzie. To ja się wracam.
Nie ma.
Nie ma.
Może tam, y, tam gdzie drugi może być.
E, niecałe sto, niecałe, niecałe dziesięć.
O.
Dobra, kończ.
E, dobrze, to był wspaniały odcinek. E, dziękuję wam bardzo. E, ja byłem, ja jestem Matizanin. Dzisiaj na odcinku ze mną e, był Żan
Siemanko.
Byłem.
dziewięćset sześćdziesiąt i Vladi P L. E, polecam, na, e, polecam, polecam, żebyście wpadli na kanał do chłopaków.
Elo, elo.
E, będą e,
Na Instagrama.
W opisie?
<laughs> na Instagrama. E, no dobrze, no to do zoba.
Elo, elo. Ej, wiesz
Elo, elo.